Modelarskie Kowadło, witam Was, moi drodzy widzowie, naprawdę bardzo serdecznie. E, filmik, który wchodzi poniekąd dodatkowo w schemat publikacji, a więc dzisiaj prezentacja figurek, które otrzymałem w ramach takiej, można powiedzieć, formy współpracy z trzy D Print Tavern. E, jest to prywatny sprzedawca, którego znajdziecie na e, Allegro. Słuchajcie, moi drodzy, przede wszystkim, co istotne, słuchajcie filmik do końca, ponieważ z tą prezentacją jest związana pewna promocja, ale o tym na końcu. E, mogłem sobie wybrać na początku dwie figurki, które sam bym chciał pokazać, zmalować i zaprezentować w późniejszym etapie. No i zdecydowałem się najpierw e, Sister of Purity, mam nadzieję, że nie kaleczę zbytnio języka angielskiego. Zacznijmy sobie od podstawki. Wydruk żywiczny, szczątki, ładnie tutaj wszystko, tak. Tu mamy od razu wgłębienie, wiadomo gdzie pójdzie figurka, baza. Baza do tej figurki naprawdę coś, coś miłego. To trzeba przyznać. E, po prostu podstawka dopasowana. No i tu mamy siostrę oczyszczenia, tak to można przetłumaczyć na polski. Słuchajcie, są aż trzy warianty tej figurki. Ja mam ją troszeczkę bardziej rozebraną. E, nie jest to full nudity, e, pełna nagość. E, punkty strategiczne, że tak to ujmę, są za-, zasłonięte. Jest też wersja całkowicie naga, jak również w pełni uzbrojenia. Przyjrzyjmy się więc siostrze oczyszczenia. Jeśli mnie moja skleroza starcza czt-, blisko czterdziestolatka nie myli, jest to Warhammer czterdzieści tysięcy, na co wskazuje ten bardzo charakterystyczny miecz łańcuchowy oraz blaster. Dynamiczna poza, prawdopodobnie wzywająca pozostałych wojowników, tudzież siostry, zwał jak zwał, do boju. Idealnie wpasowana... O, słuchajcie, pokażę, spróbuję wam to pokazać. Idealnie wpasowana w, w podstawkę, po prostu nie da się tego źle przykleić. Jestem zadowolony z jakości wydruku. Będzie się działo, będzie malowane. Jestem jak najbardziej na tak. Szczegóły tej figurki są jak najbardziej spoko. Druga figurka, słuchajcie, jakiś czas temu Amazon wyprodukował serial Fallout, opierający się wręcz na kultowej grze i oto przed wami nadchodzi figurka z bazą z tejże gry, a zasadniczo to dwie figurki Lucy, głównej bohaterki, która wylazła z krypty i odkrywa świat pustkowi. Podobnie jak siostra oczyszczenia sprzed momentu, Lucy przychodzi w trzech wariantach: w pełnym skafandrze z krypty, jak również całkowicie rozebrana i wersja pośrednia topless. Ja mam wersję nagą i topless. Słuchajcie, Przede wszystkim, jeżeli mówimy o wersji topless, którą za chwilę Wam pokażę, yy, proporcje anatomiczne moim zdaniem są bardzo dobrze zachowane. Naprawdę ta fizykalność tej postaci nie jest w jakiś sposób ordynarny, jak na przykład u niektórych firm, firm się zdarza przerysowana wręcz. Wszystko wygląda dobrze. Tak więc mamy tu dwie figurki Lucy. Proszę, Lucy numer jeden, Lucy numer dwa. Widzimy tu, tutaj, pokażmy może najpierw nagość. Drodzy cenzorzy, to jest forma sztuki. Mamy pistolet. To chyba będzie dziesięć milimetrów z Fallouta albo dziewiątka. Tu to nie jest błąd. Na początku sam myślałem, że to jest błąd, ale otóż nie, to jest po prostu dopasowanie do tego, co wam za chwilę pokażę. No więc postać ma tylko broń i Pip-Boya. Jak mówię, proporcje nie są tu w żaden sposób, w ordynarny sposób przerysowane, można powiedzieć, dziewczyna z sąsiedztwa, oprócz tego tylko, że jest rozebrana, nie? No i teraz wersja topless ma już charakterystyczne buty i spodnie z serii Fallout, no i też jest kabura na pistolet. E, bardzo fajnie tak zaznaczone, że tu wchodzi pistol. Ja bym jeszcze coś tu dodał, jakbym miał broń, na przykład tu bym coś pokombinował, jakieś ciekawe rzeczy. Kwestia, kwestia naszej aranżacji. Również tu jest spłaszczony, ponieważ opiera się o... A o co się opiera figurka? Ano, moi drodzy, opiera się o automat z, z Coca-Colą świata Fallout, czyli Nuka-Cola. Mamy tu napis. Wydaje mi się, że to jest raczej nawiązanie do klasycznego wyglądu z klasyki Fallouta jedynki i dwójki. <clears throat> Przepraszam. I Tacticsa chyba. Ponieważ z tego co pamiętam w trójce to troszkę inaczej wyglądało, ale napis Nuka-Cola jest widoczny. Tu wszystko pojemniki. No i tu jest też yy, podstawka. Sprawdziłem, yy, pasuje do siebie. No i takie drobne elementy, które cieszą oko. Butelki z Nuka-Coli i decha, którą można, ale nie trzeba użyć moim zdaniem. No i tu mamy Lucy mm, przytuloną, że tak powiem, do automatu z Nuka-Colą. No, jakoś tu czy tu się ją... No, wiecie o co chodzi. Naprawdę e, bardzo przyzwoita jakość wydruku i jestem zadowolony. Mam nadzieję, że wytrwaliście tyle czasu i słuchajcie. E, teraz coś specjalnie dla tych, którzy dokonają zakupów trzy D Print Tavern. Otóż pierwszych dziesięciu widzów, podkreślam, pierwsze dziesięć komentarzy widzów, którzy wpiszą nazwę mojego kanału Modelarskie Kowadło, a następnie na e, platformie sprzedażowej Allegro w trzy D PRINTTAVERN dokonają zakupu za minimum sześćdziesiąt pięć złotych, będą mogli sobie wybrać jeden z dwóch pakietów promocyjnych zupełnie za darmo. Pierwszy pakiet mamy tu tak, nie będę tego wyjmował. E, pułapka. Tu jest taka specjalna pułapka, wiecie, zarośla. Klatka. Taka wieszana. Bardzo sympatyczne drzewo, muszę przyznać, taki baobabik. Fajna rzecz. Też wysokiej jakości. I dwóch goblinów. A gobliny to są takie wredne stworzonka. E, wiemy, potrafią być wredne, namolne, upierdliwe. Ładnie wysoki, chara-, wysoka charakterystyka wydruku. No i tu jest, e, pan, e, e, szefo. Bardzo dobrze to wszystko zapakował. Słuchajcie, ja... Było delikatnie wgniecione pudełko, e, podczas dostawy, więc prawdopodobnie ktoś na sortowni sobie porzucał. Co się zdarza, jak ktoś ma zły dzień. Przepraszam, zatrząsłem. No i tutaj mamy... Odpadła rączka panu goblinowi, ale to nie jest nic, nic takiego, co by dyskwalifikowało figurkę. Więc to jest pierwszy promocyjny pakiet. Przypominam, pierwszych dziesięciu widzów, którzy wpiszą, wpiszą komentarz Modelarskie Kowadło i dokonają zakupów trzy D PRINTTAVERN na Allegro, zakup powyżej sześćdziesięciu pięciu złotych, będą mogli dostać za darmo ten oto promocyjny pakiet numer jeden. A dla fanów, e, fantastyki, takiej trochę bardziej nagiej, że tak powiem, jest drugi pakiet promocyjny. Otóż taka urocza i znowu podkreślam, nagość nie jest tu przerysowana naprawdę. Wygląda to no normalnie powiedzmy, no na tyle ile może nagość normalnie wyglądać. Nie jest, nie są to jakieś ordynarne wo-, wory na melony, na przykład jedna firma, którą tu kiedyś pokazywałem z naszych południowych sąsiadów, to po prostu idzie w granice ordynarności po prostu. Jeszcze zwłaszcza najbardziej intymne miejsca są tak przerysowane, że się niedobrze chwilami robi. Ale tu na szczęście tego problemu nie ma. Ładne fałdy, proszę bardzo. I podstawka bardzo fajna, przyznajmy. No, fani będą fantastyki mieli co robić na pewno. Więc tak, ja jestem bardzo zadowolony. Dziękuję za zaufanie. E, ty szef, ta, ta, ta osoba, ten chłopak, mężczyzna, który prowadzi trzy D PRINTTAVERN, zanim zdecydował się na współpracę, przejrzał moją, mój fanpage i wtedy podjął decyzję, że idziemy w to. Bardzo dziękuję za okazane mi zaufanie. Więc przypominam ostatni raz w tym filmiku.
Pierwszych dziesięciu widzów, którzy, który, którzy wpiszą komentarz Modelarskie Kowadło i na Allegro dokonają zakupów trzy D Print Tavern za minimum sześćdziesiąt pięć złotych, będą mogli gratis otrzymać jeden z dwóch promocyjnych, jeden z dwóch, nie dwa, jeden z dwóch pakietów, który pokazałem. Albo dwójkę czarodziejkę, yy, taką yy, występującą w miejscu gołego podkoszulka, że tak zażartuję, albo zestaw yy, goblinów zakładających wnyki pułapki. Do wyboru, do koloru. Oczywiście widzowie będą zweryfikowani po niku, jaki używają na YouTubie, czy faktycznie zamieścili ten komentarz, więc no nie uda się, na, że tak powiem brzydko, na chama tego zdobyć. Z mojej strony to wszystko. Klasycznie na końcu nowych widzów zapraszam do suba, a was wszystkich do komentowania i lajkowania, jak również na mojego Facebooka, TikToka, Instagrama, ale tam są tylko i wyłącznie zdjęcia bądź linki do Blogspota, na którym wszystko jest ładnie opisywane. Pozdrawiam, dzięki, cześć i pozdrawiam kierownika trzy D Print Tavern. Modelarskie Kowadło, dziękuję za uwagę.